Wstawanie tak wcześnie rano po prostu nie jest dla mnie. Ja nienawidzę, ja lubię sobie pospać. I nawet na przykład jak pójdę spać o dwudziestej trzeciej i obudzę się o ósmej, to i tak jestem zmęczona. I nie wiem czemu, bo spałam wtedy dziewięć godzin i powinnam być wyspana, ale nie jestem. Mi się za niedługo szkoła zaczyna i będę o szóstej rano musiała wstawać, będę się musiała malować. Jezu, ja nie lubię malować się tak wcześnie rano, bo później makijaż w ogóle wygląda okropnie, bo jestem półzaspana i wszystko mi wychodzi źle i mam zły humor. Ja myślę, że szkoły, szkoły, ja myślę...
Kto znosi, i kto znosi te, i kto znosi te fochy?
Nie ty, bo ty śpisz, jak ja wychodzę do szkoły.
Jasne, jasne.
Moje koleżanki. I ja myślę, że szkoły powinny się otwierać o dziesiątej, żebym mogła o ósmej wstać i być wyspana, a nie. Jesteśmy już w Tarnowie, ale spotkała mnie taka niespodzianka. Dwie przesłodkie widzki przyjechały specjalnie do Tarnowa, żeby zrobić ze mną zdjęcie i mnie zobaczyć. Nie, ja po prostu pękam z radości. To mnie po prostu jest... <laughs> Nawet nie wiem, co mam powiedzieć, więc dziewczyny, jak oglądacie ten film, serio, you made my day, jesteście przesłodkie i normalnie obydwie byłyście takie ładne, takie miłe. I ja po prostu teraz mam taki dobry humor, że nawet nie rozumiecie. A Karolinka mi powiedziała, że jakby słyszała, że kto to? Gen Z?
No Gen Z.
Że Gen Z, jakby słyszała, że Gen Z na przykład do Dębicy jedzie, czy gdzieś tu do Tarnowa, to ona by też...
To ja bym też pojechała, bo jestem fanką Gen Z.
Ona jest fanką Gen Z. Gen Z, macie się spotkać z Karolinką. Ty, ciocię zgubiłyśmy, trzymaj się.
Gen Z to jest cała, taka cała grupa.
A mnie byś nie spotkała, a jak ja bym na przykład...
Ale ty jesteś moją siostrą.
No wiem, ale jakbym nie była. Nie?
Ale, ale skąd wiesz, żebym była fanką?
A bla, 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 wymówki, wymówki.
One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen.
Jestem tutaj z Wicką. Hej!
Hejka! Pozdrawiam!
<laughs> Pozdrawiam wszystkich!
One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm Just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be
Co ty chcesz?
Eee, bez.
Ale co bez?
Eee, Jimmy.
Dżemiku?
Dżemiku bez? Ale co bez dżemiku?
Tylko bez, bez nic.
Ale czemu, Niuniu?
To są same naleśniki? Bez niczego?
Nie ma samych naleśników.
Ale Nadia, ty się tym nie najesz.
No.
Będzie dobre, spróbuję.
Będzie pysznik, mam takie dobre jedzonko, takie miałem.
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Nadusiu, co one robią?
E, dupa.
Nie chcę, żeby były matching z tobą, prawda? Ty pierwsza miałaś, a kto ci taką ładną bransoletkę zawiązał tutaj? Zamówiłyśmy naleśniki dzieciom z mascarpone, z, so z sosem malinowym.
Ej, patrzę.
Musiałyśmy z Weroniką zjeść. Słuchajcie, dość, że wrapa z kurczakiem, to jeszcze naleśniki na pół.
Ale dobre były.
Wolicie McDonalda, prawda? A ty co chcesz w McDonaldzie zamówić?
E, kole.
Ale podnieś główkę do góry. Kole tylko?
A nie lody?
Co Aga zrobiła? Związała krzesełka?
Raz.
Nie, mieliśmy psikusa zrobić, że ktoś przyjdzie, będzie chciał wyciągnąć i wyciągnie dwa. A ty już zepsułaś wszystko, nie będzie psiku.
Jeszcze raz.
No i kto to zwiąże, Aga? No właśnie.
Jeszcze raz.
Moja mama mi powiedziała, że w tych okularach z Sheina wyglądam jak e, mucha, bo są na mnie za duże. Idziemy właśnie z całą drużyną do Maka. E, pociąg mamy czternasta trzydzieści pięć i właśnie nie wiemy, czy zdążymy, ale jak coś, to kolejny pociąg jest o szesnastej dwadzieścia siedem chyba, więc wtedy będziemy mogły się więcej poszwendać, będziemy mogły dziewczynom więcej pokazać. E, ale w sumie ja dzisiaj bym chciała iść na siłownię, bo jutro nie pójdę, bo idę do fryzjera. A w, środ- w środę w ogóle zawsze jest strasznie dużo ludzi, a we wtorek nigdy nie ma prawie nikogo, więc dzisiaj bym wolała iść. Nadchodzimy do naszego celu. Po ciężkiej drodze, kamienistej, wreszcie jakiej? Piaszczystej, już jesteśmy na miejscu.
Burger, spinki i kole.
I Happy Meala. Tak?
I tyle.
I tyle.
Was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the Signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Alina, dobre? Czekałaś na to? A, smacznego. Nuna, dobre? Lepsze niż naleśniki? Naprawdę lepsze niż naleśniki w Sofie? Co, co lepszy, burger czy naleśniki? Burger, tak myślałam. Czekałaś na to? Już z daleka widziałaś uszy, jak żeśmy szły, tak? To smacznego burgera.
Wychodzimy z McDonalda i tam stoi taki gość. Nie wiem, dwadzieścia pięć lat, dwadzieścia sześć. Mówi do mnie, macie piękną mamę. I ja tak się popatrzyłam na niego, miałam coś powiedzieć, ale już Nadia tam uciekała na ulicę, więc ciocia musiała ją złapać. Ja nie...
Nie uciekała na ulicę, tylko wybiegła tak z McDonalda.
No, o to mi chodziło!
McDrive, ja chciałam, żeby się zatrzymała.
I ja nie wiedziałam, co mam powiedzieć, po prostu tak się popatrzyłam, uśmiechnęłam się i poszłam.
Tu w ogóle mamy...
A mogłam mu coś powiedzieć, bo...
Ja nic nie zrozumiałam, a Weronika podchodzi do mnie, macie piękną mamę, macie piękną mamę. Mówię, o co tobie chodzi?
Ja słyszałam, jak on coś seplenił.
No ja też słyszałam, że on coś mówi, ale myślałam, że w ogóle...
On to do mnie powiedział, bo ja byłam najbliżej go, on do mnie, macie piękną mamę. Mogłam coś odpowiedzieć, mogłam powiedzieć, wiem, dlatego ja taka piękna jestem, albo to nie nasza mama, tylko nasza ciocia. Ileś ty dzieci urodziła? Trzy? Ty!
No w tym momencie mam trójkę.
<laughs> Co ty powiedziałaś? Hej, co...
Ja słyszałam takie, tutaj ci zostawili.
Co ty powiedziałaś?
Tutaj cię zostawili.
Ale jesteś śmieszna.
Tak, i ja przechodziłam akurat, bo szłam na Happy Meala i co usłyszałam? Weź mnie, weź mnie. Kilka dni miało już mówiło.
Ha, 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 ha. To nieprawda.
One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.